Siema, to wszystko dla Wiktorii wersy. Siema, dobry beat. Wjeżdżam i rapuję. Ciągle na bitach. Robię to sztuka, sztuka, dobry beat. Wjeżdżam sobie na numerach, wjeżdżam sobie na tych bitach. Siema, to styl. Wjeżdżam, słyszysz mnie i nowe wersy. Słyszysz ten rap i ciągle będzie. Słyszysz głosi, słyszysz głosy o Wiktorii, to numer. Siema, dobry rap, wspaniała dziewczyno. Wjeżdżam z nowym rapem, jestem raper, tak. Teksty ciągle tworzę, pod bity te tworzę, nowy beat tworzę. Siema, tu robię tak. Rap to wszystko bity, siema, to jest to, na dobrych bitach. Robię ciągle numer, to wszystko. Wjeżdżam i nagrywam, ciągle z bitem, robię te numery. Siema, ciągle robię wersy i na bitach, robię te stylem, robię ciągle rap, słyszycie dobre wersy. Jestem tu tak, na numerze, słyszycie ten wers, dobry rap i teksty, wchodzę i beat. Słyszycie ten numer, na bitach ciągle rap. Siema, ciągle robię wersy te, wersy te. Na bitach ciągle robię dobre wersy i rapuję. Ciągle na rapie, nowe tworzę beat. Słyszycie jak wersy ciągle mam, podkład teksty mam ciągle na traku. Widzisz rapera chłopiec. Jestem chłopiec i mężczyzna, facet. Ten tak typ, ten typ zawsze raper, ten typ całe życie hip-hop, całe życie raper, całe życie flow, całe życie na bitach. Robię ciągle to, flow na numerach. Siema, to rapuję, to ciągle na bitach. Robię stale numer, wchodzę z nowym bitem. Wchodzę ciągle na numerach, słyszycie? Nowy rap, nowe bity, siema, tu mam. Elo, ciągle wersy, robię to tak, nawijamy, siemka tu. Robię ciągle bity, robię stale tu. Nowe wersy jestem, grze i rapuję. Ciągle jestem, wokal tu. Na numerze wersy tu. Siema, dobre wersy, robię to tu, na dobrych bitach. Mam ten styl, mam ciągle rap i długo tak. Zawsze długo, na dłużej będzie nawijane. Wersy to wszystkim ludziom, kochanemu Bogu. Pisze się tylko ludzie, na drotacie Jędryku, wujku strzelamy się Grzegorza, co ci Boże nie martwi wszystkim. Rap ciągle tak, tak wszystkim ludziom i wersety robię ciągle rap. Elo to wszystko, na numerze jestem, siema, dobry rap i wszystko na bitach. Wchodzę z nowym bitem, wchodzę ciągle na numery. Siema, słyszycie, rap tu jest beat. Elo to robię, na numerze, słyszycie ciągle rap i jestem w grze na bicie. Nowe wersy ciągle składam o Wiktorii, wspaniały, dziewczyno, wspaniała, siema, to posłuchasz tego rapu, będzie mnóstwo, siema wszystkim ludziom i kochanej Polsce tysiąc, pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, tak, siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej, sto lat cudu nad Wisłą, sto pierwsza rocznica cudu nad Wisłą, o cudzie nad Wisłą, zawsze będę Składał wersy są o historii naszej, o historii i zawsze będę rapował i nawijał. sto trzecia rocznica to kochanej naszej Polski, odzyskanie niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku zawsze będę rapował te wersy, rapuję to beat, siema, no i teksty wchodzę. Na rapie ciągle dobra nuta i się tworzy. Na rap ciągle wersy, na rap ciągle rap. Elo na rapie, wersy mnóstwo, taki ten track, wiele rapu, wiele więcej hip-hopu, więcej dużo, mnóstwo i rapuję. Ciągle słyszycie nowe wersy, teksty, wchodzę z nowym bitem. Siema, jesteśmy na dobrych bitach, robię te numery, siema ciągle rap i tu teksty flow na bicie, robię numer. Siema ciągle robię na tych wersach, wchodzę z nowym bitem. Siema to rap i muzyka. Na wersach siema tutaj, dobre wersy i jestem tu. Na rapie słyszysz mnóstwo hip-hopu, nasze teksty wjeżdżam. Ciągle sporo numerów, elo to na rapie będzie. Wszystkie kawałki, nowe teksty. Wchodzimy z nowym bitem, wchodzimy na nielegal. Siema ciągle, mamy numer. To wszystko na bitach, robię ciągle te bity. Robię ciągle rap, słyszycie nuty. Nowy wers się robi, nowy wers się tworzy. Wjeżdżam, słyszycie nowy rap. Ciągle wjeżdżam, długie nuty, ciągle wjeżdżam i się tworzy. Dobry wers dla wszystkich tu. Siema, ciągle robię muzę. Przerobię więcej tego bitu, mnóstwo więcej rapu, mnóstwo więcej hip-hopu, no i więcej. Elo na tekstach robię numer, siema, będzie nowe bity. Robię ten numer, robię ciągle, słyszycie dobry rap i wersy. O tym się tworzy, słyszycie to? Na rapie zrobię, słyszycie więcej nowych nut, gdy robię te bity, gdy robię ciągle wersy. Pozdrawiam Wiktorio, siema, sprawdzasz nowe wersy, nowy rap i beat. Elo ciągle robię nowy rap i skill. Na bitach siema, dobry wers i rapuję. Nowe teksty, będzie numer, na bitach rapuję nowe wersy. Siema tutaj. Na rapie ciągle będą dobre nuty. Ciągle na tekstach tu jest. Wchodzę z bitami ciągle. Siema to beat i numer. Na rapie będzie numer. Elo ciągle dobra muza. Nawijamy, siema tutaj. Na tych bitach robię to. Słyszycie, ciągle wjeżdżam, będzie rap. Będzie więcej nowych nut. Elo ciągle robię to wersy. Ciągle na tych bitach. Wchodzę z nowym bitem, zrobię rap i będzie ciągle nowe wersy tutaj. Najwięcej tego bitu będzie nowe rapu, wersety.
Ciągle zrobię te nuty, nuty, tak więcej dobra nuta. Siema tutaj i się robi. Wchodzimy z nowym bitem, wchodzimy na te traki, wchodzimy na te bity właśnie. Siema, dobry rap, to wszystko na rymach. Będę robił więcej tekstów. Na rapie słyszycie dobra nuta, siemka wszystkim i nawijam. Zrobię te wersy, freestyle i kawałek, dobre wersy, dobre numery. Siema, ciągle rap i nagrywam, ciągle bity się nawija. Na te wersy będzie tu, elo zawsze będzie jest. Dobry wers, siema tutaj i robię, nawijamy, siemka tutaj. Wchodzę z nowym bitem, to robię numer, to robię więcej kawałków, na więcej tego bitu wchodzę znowu na rapie. Dobre wersy, nowe numery, siema ciągle składamy. Słyszycie więcej, nowy ten rym beat ciągle siema jest. To będzie nowa nuta, gdy się zrobi więcej tu. Wchodzę, słyszycie, rap się nawija, rap się tu tworzy, rap jest bez przerwy. Na dobrych bitach słyszycie tego rapu, więcej nut się ma tutaj nawinę. Siemka, wszystkie dobre numery, tu jest rap. I nawijamy, elo, zawsze będzie muza. Ciągle wjeżdżam na ten numer. Wchodzimy z nowym bitem, siema, tu jestem, dobry rap. I zawsze to będzie. Na dobrych wersach tu się robi. Na numerach będzie więcej. Wchodzimy z bitem, wchodzimy na te teksty, wchodzę i rap tu będzie. Wchodzę, nowy rym. Wszystkie wersy tutaj skill. Na rapie ciągle wjeżdżam, ciągle na bitach mowa hip-hopowa ciągle będzie. Na te wersy bacie nuty, nowe numery, to wszystko z bitem, wszystko będzie nowe wersy. Na bitach siema dobry rap i nowe wersy. Elo potem nowa nuta. Na rapie ciągle wchodzę z numerem, na rapie ciągle z bitami. Ciągle nowe te teksty, wchodzimy z bitem, robię muzę. Na bitach siema dobry rap i nowa nuta. Na bitach siema robię muzę. Na bitach siema ciągle robię te track. Elo właśnie siema tu. Na bitach robię numer, to rapuję i więcej. Wchodzę z nowym numerem, wszystkie wersy będzie tutaj. Na rapie wchodzę, słyszycie numer, beat ciągle będzie tutaj. Wchodzimy z nowym numerem, tu jest. Ciągle wjeżdżam na te bity. Na rapie nowa nuta, siema.
Ciągle będzie numer. To rap i wersy tu. Siemka, wszystkie nowe rymy. Wchodzimy z nowym bitem, wchodzimy na te wersy. Ciągle mam bity, wchodzę nowy rap, wchodzę tutaj. Słuchajcie nowego bitu. To wszystko w rapie, dla was to składem w życiu, dla Wiktorii wspaniała, dziewczyno miła, uprzejma, najwspanialsza modelko i przepiękna, cudowna. Nowe wersy tu robię ciągle na bitach, robię ciągle te wersy, robię te kawałki, siema teksty, na bitach robię wersy tu, nowe bity będzie jest. Ciągle wjeżdżam, nowe numery, siema dobry rap i najwięcej dobre bity robię kawałek, siema na bitach robię, ciągle jestem na tekstach, jestem na tych bitach tu. Wchodzę z nowym rapem, będzie nawika tu się zrobi. Słyszycie nowy rap, słyszycie ten numer, siema tu i nawinę. Czy robię beat, czy robię te kawałki, robię tą muzę, będzie teksty. Wchodzę na bity, wchodzę ciągle, słyszycie nowy rap i będzie mnóstwo. Wchodzę na rymy, wchodzę z bitem, słyszycie jak się to robi, wjeżdżam i słyszycie. Tak więcej o życiu, o sporcie, o pasji i numerach. Numerach sport, numer tenis to ping-pong i jest sport. Na rapie ciągle robię dobre wersy i na bitach siema ciągle nawijam, robię. Na dobrych bitach robię nową muzę, siema dobry rap. I nagrywam, ciągle nawijam, będzie nowy rap i te numery. Wchodzę z nowym bitem, wchodzę i na rap, ciągle będzie nowy tekst. Wchodzę na bity, wchodzę nuta, ciągle jestem i tutaj w rapie nowe numery, wszystkie kawałki na tekstach. Robię te bity, robię to numery, siema ciągle rap i jestem tutaj. Wchodzę z nowym bitem, wchodzę, słyszycie jak się tworzy. Na bitach siema, witajcie, nowy rap tu będzie, elo, no i tekst. Wjeżdżam sobie znowu nuto dla wszystkich, nowy beat i jestem tu, na dobrych bitach, robię tą muzykę. Elo właśnie się rapuje, ciągle nowe numery, wchodzę z bitem. Elo właśnie, tak ciągle to freestyle, beat, dobry rap i wszystkie numery. To jest beat, to jest freestyle, siema i kawałek. Elo to rap, ciągle poskładam, siema beat. Nowy rap to wszystko będzie. Nowe bity i się zrobi. Na rapie nowa muzyka, na rapie nowej Muzy, muzyczką, muzyką, rap hip-hopem, nowe wersy. Elo to wszystko na bitach się ma robię. Dobra nuta i to będzie. Wchodzę z nowym bitem, wchodzę ciągle na teksty. W rapie ciągle muza. Ciągle wjeżdżam z bitami, ciągle mam to, wchodzę i ciągle tworzę na dobrym rapie. Nawijam ten bit, siema, ciągle robię bity na te wersy, elo, ciągle na bitach to robię, siema, ciągle robię nasze wersy, siema tu, nowego tracku będzie więcej, nowy bit dla wszystkich, nowy bit to rapuję, nowe wersety tutaj, najwięcej tego bitu ciągle mamy te numery. Wchodzę dla wszystkich z bitem, wszystkim z bitem nowym, z bitem wszystko nowe rymy, rymy, rymów tutaj hip-hop, siema. To dla wszystkich nasze bity, siema, ciągle robię te numery, nawijam, siema, ciągle, a ma, ema, będzie wers, to wszystko na bitach to robię, siema, to rapuję, ciągle mamy te bity, ciągle na bitach swoje, dobra nuta będzie tworzę, na rymach będzie numer, wszystkie kawałki i robię, słyszycie, ciągle będą nowe wersy, elo teksty na dobrych bitach, elo ciągle rap, dobre wersy, siema nowy rap, to wszystko. Z bitem mamy kawałek i nowe nuty, nuty na więcej pętli wszystkiej dobrej. Będzie tu, będą pętli, będą wersy, siema i rapuję to ciągle. Z hip-hopem numer, to wszystko. Siema i jest, na bitach robię więcej, wi-, więcej to jest featuringi, film, kawałek, nowy numer, to wszystko na bitach. Robię ciągle, robię nutę i nawijam. Słyszycie dobry rap, słyszycie, kładę najwięcej tego numeru. Siema, wszystkie dobre wersy. Rapuję życiu tak o pasjach i jest sport, piłka nożna, tenis, piłka nożna, sport, nawika i rap. Siema, tutaj będzie nowy wers, to wszystko jest. Gram ciągle na bitach, gramy nowe wersy. Wchodzę z nowym bitem, wersy, siema, ciągle jest grane. Wchodzę z nowym bitem, czy słyszycie? Dobry wers i dobre teksty. Nawijam, siema, tutaj nowe wersy. Elo także. Na rapie będzie więcej. Dobra nuta, no i więcej. Dobre wersy tu się robi. Ciągle wjeżdżam i na bity. To wjeżdżam znowu nutą, wjeżdżam i na bity. Robię więcej tego kawałka. Robię ciągle nowe teksty. Wchodzę z nowym bitem i rapuję.
Nowy tekst tu jest, nowe wersy, to wszystko, na bitach się ma rap i będzie więcej, wszystkie przyspieszenia. Robię rap o życiu, to jest tak strażakom, wersy robię. Rap, hip-hop i policji wszystkim nowy rap, siema i nawinę. Tutaj bity tak, dobry wers, to rapuję. Najwięcej tego rapu, siema ciągle będą. Nowe teksty, nowy rap i numer i to wszystko wersy. Na rapie słyszycie numery. Elo to będzie nasze wersety. Na bitach siema tutaj, siema tutaj. Najwięcej tego bitu, nowe wersy, siema tutaj będzie nuta. To wszystko na tym bicie, nowe wersy tu się zrobi. Najwięcej tego bitu, siemka wszystkim jak się robi. Najwięcej tego wersu, te numery będzie właśnie. Najwięcej słyszycie tych nut, najwięcej tego rapu. Siema tu, ciągle wjeżdżamy, więcej robię kawałki i więcej. Lubicie te numery, co robię wam, lubicie? Hip-hop właśnie tak, dobre wersy, dobry rap i muza. Siema ciągle robię, to bez przerwy tutaj, wjeżdżam z nowym rymem, będzie ciągle wersety jest tu. Na rapie nowa nuta, siema tutaj, robię kawałek ten, robię więcej bitu i rymu, więcej. Siema to rapuję, na wersecie robię muzę, będzie więcej tego tekstu. Wchodzimy z nowym bitem, wchodzę z rapem, wchodzę i słyszycie to najwięcej tego rapu będzie. Wchodzę z nowym bitem, elo. Czy jest ten numer, czy robię więcej tego bitu? Robimy wersy tu, siema tu, robię nową muzę. Wchodzimy z bitem, wchodzimy rap, elo tutaj będzie wers. Robię ten beat, robię ciągle, słuchajcie, na rapie. Poskładany flow na bicie, flow na wersach. Oto numer, siema wersy. Na bicie, siema tutaj. Najwięcej tego numeru, najwięcej tego tekstu, więcej słyszycie nowe wersy. Na bitach siema tutaj, robię tak i rapuję. Więcej słyszycie nowego tekstu, nowy tekst, beat, elo i wszystko. Najwięcej rapu będzie tu. Wszystkie kawałki robię to wam, na bitach robię numer. Siema tutaj, robię muzę. To wszystko na numerze będzie rap, będą te teksty. Wchodzę z nowym bitem, słyszycie rap i bity. Tak to rapuję, wszystkie wersety. Siema ciągle robię, nowe wersy tu. Siema ciągle robię, na wersy te.
Najwięcej tego numeru, siema tutaj, robię bity. Elo nawijam, siema, dobry numer, elo tutaj. Najwięcej tego bitu, najwięcej tego numeru. Siema to bit i jestem, grze na rap, grze na wersy. Najwięcej tych numerów, tych nut będzie, siema jestem. Dobry wers, dobry beat, elo to dla wszystkich, nowy rap i skill. Najwięcej tego numeru, siema ciągle. Na bitach robię ciągle dobrą muzę, wszystkich nuty. Tak mamy te wszystkich nut, wszystkich wiele, więcej bitu, siema składam. Ciągle na numer będzie rap i piękne wersety robię numer. Na bitach to rapuję, ciągle numer, jestem tutaj. Gdy mam ten numer, elo będzie na nucie. Najwięcej tych tekstów to jest. Siema to bity, nowe rap. R A P hip-hopem więcej składane, nawijane, rymowane, przęd głosik G B L z trójkątem, flip piąteczka, czerwony super szóstki, flip, flip, per niebieski kolor, głosiki niebieski kolor i czerwony kolor, głosiku, od głosik G B L piąteczkę, tak od G B L szóstki, super odbrzmienia, bas i nowy teledyski hip-hopowy głosik, G B L z trójkątem, wersy super lecą, rapuję, nawijam, hip-hopuję.